Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Thief Simulator. Eee, fabuła mówi nam, żebyśmy poznali otwieranie zamków poziomu czwartego, ale my nie mamy niestety expa, więc musimy trochę potekspić. Jak to zabrzmiało. Eee, lecimy na Greenview. Eee, nie wiem, na jaki budynek możemy w sumie ukraść, ale jakikolwiek będzie git. Eee, możemy też sobie powiększyć plecak, ale nie wiem, czy będziemy to robić ze względu na to, że mamy już jeden poziom, yy, poziom umiejętności, a potrzebujemy dwa, by nauczyć się umiejętności otwierania zamków poziomu cztery. Hmm. Które by to... Czekajcie, notatki. Może jakiegoś bliźniaka albo Wilsonów. O ósmej do dziesiątej. Mm. Nikogo nie ma w domu. Od ósmej do dziesiątej. Albo, albo ich od, od dwunastej do szesnastej. Poza domem. Mamy jakiś parking tutaj w pobliżu? Jest chyba. Jedziemy sobie tego, do tego parkingu tak tyłem. Trochę chamsko. Znaczy chamsko. Brzydko zaparkowałem po prostu. Jak ta była? Dziesiąta? Nie wiem. Czekaj, która? Dwunasta do szesnastej. Dwunasta. Lecimy, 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 lecimy. Wsiadaj do tego samochodu, a nie. Odpalaj i lecimy w sumie na nich. Wybaczcie, że tak ten cicho mówię, ale nie wiem, czy cicho, bo w sumie podgłośniłem sobie na O B S-ie. Ale wybaczcie, że tak cicho mówię, bo byłem na basenie i no jestem trochę zmęczony. Jaki to był dom? Bo nie wiem. A jaki to był dom? Ja pierdzielę, znowu coś muszę spieprzyć, jak zwykle. sto osiem. A ja jestem na obsranym sto dwa. Jezus Marius, ja pani nie chciałem przejechać. Ale przynajmniej jest tutaj zapis. Hmm, przynajmniej. Dobra. Lecimy. Parkujemy tak tutaj. Tutaj sobie zaparkujemy. Parkowaliśmy tu nieraz. Tak. Nieraz tu parkowaliśmy. Nie no, nie będziemy tego otwierać. Po prostu się ten... Oj.
Wespniemy się tu. Wspinamy się. No i co? Router, router, uuu. Uszkodzony iPhone. Router leci na Black Bay. Tu jest pokój z tym mega dużym telewizorem. Więc możemy z... Gdzie pani... A, no tak. Okradłem pani telewizor jakieś kilka dni temu. O? Dysk twardy. Co pani tu ma? Kolejne dyski twardy. Nie wiem po ile to chodzi, ale wezmę, bo zajmuje bardzo mało miejsca w plecaku. A ja mam ograniczony, ale bardzo mało to zajmuje, więc... Radio sobie weźmiemy, głośnik sobie wywalimy przez okno. Albo, albo, albo nie przez okno. Albo przez okno. Dobra. Lecimy dalej. trzynasta do szesnastej mamy czas. W sumie już jest szesnasta prawie. Kolejny router. Fajnie. Tu jest budzik trzydzieści dolków. Każde pieniążki, każda rzecz w sumie. Ona to słyszy? Nie słyszy. Każda rzecz żyła złota, bo każda rzecz to jest dodatkowy exp dla mnie. Chyba wiem, który, który dom będziemy musieli okradać, żeby safe wziąć ten na bank. Ty, bo zaraz szesnasta jest. Szybko weź te kulki. Co to? Radio. Ale już zmieszczę jeszcze radia, to sobie wezmę butelkę wina. Bo napiję się tak, ludzie chcą pić. Ludzie potrzebują... Uuu, jaka gitara. Elektryczna! Uuu. To trzeba wziąć, bo to jest chyba drogie. Co by to sobie wywalić? Upuść ten wazon. Nie, ten wazon akurat weź, ale możemy wywalić to radio. Gdzie to radio? Tu jest radio. To weź. No Jezu, serio? Nie, czas leci, kiedy nie mam. Czas nie leci, kiedy nie mam w, w ekwipunku niczego. Ten router sobie upuśćmy. Jeden router. Mogę już tą gitarę? No i pięknie.
Dobra, jeszcze myśmy te radio, ten... Kurwa, nie radio, tylko głośnik musimy wziąć do bagażnika. A chłop tu w garażu jest. Nie ma mnie? Mnie nie ma. Kurde, przechodzeń. Upuść to. Co mnie to obchodzi, że zostałem usłyszany? Mam radio, jestem szczęśliwy. Ale wchodź tu, a nie. Ty ślimaku. Aby nikogo teraz nie przejechał. Bo nie chcę iść do więzienia trzeci raz w tym dniu. Dobra, odjeżdżamy stąd. Wszystko załatwione. Obyśmy nazbierali expa na poziom czwarty otwierania tych, bo ja bym chciał y, chętnie y, dostać, y, do sejfu się chciałbym dostać chętnie. To jest coś, na czym mi faktycznie zależy. S K. Nowy poziom. No i dobra. Notatki. Mogę. Nauczmy się. Wini nawet nie zadzwonił. Okej, nauczmy się otwierania... O, narzędzie do otwierania sejfów trzeba sobie nagle kupić. Bo nagle potrzebujemy. Black Bay. Mm, uszkodzony iPhone za osiemdziesiąt osiem. Trzy dyski twarde za trzysta sześćdziesiąt. Dobra, to się opłacało. Kuchnia nic, inne. Też nic, zabytki. Zabytków nic nie mamy. Złodziejska kropka p l. Nóż do szkła możemy sobie kupić. Mm, wygląda smacznie. Narzędzie do otwierania. Co to jest? Narzędzie jubilerskie automatyczne. A, to jest narzędzie do otwierania sejfów. Okej, dwa pięćset. Dwa pięćset mnie to kosztowało. Aż mi w portfelu zabolało. I co? O! Chyba wiem, co to jest grane. Mamy tych fal dźwiękowych tam nasłuchiwać, jak będzie taka duża, to okej. Kurde. osiemdziesiąt. W sumie mogę sobie w tą stronę to zrobić. A nie mogę sobie w tę stronę tak zrobić. osiemdziesiąt siedem, czternaście i coś tam.
Okej. czternaście. Coś tam. dwadzieścia sześć. Okej, otworzyłem winnica teraz.
An important document has gone missing from Mister Lombardi's desk.
sto dwa.
I've got a feeling it's in Greenview one oh two. Be a good debt slave and check it out for me.
Nie mamy nic o tym, tym. Dobra. Najpierw sobie sprzedajmy przedmioty, bo nie mamy żadnych podpowiedzi co do tego miejsca, więc lombardzik szybki. Mamy głośnik, więc to powinno sporo kosztować.
Welcome.
Dobra, no i ta gitara kosztowała dwieście pięćdziesiąt. Teraz trzeba sobie kupić informacje o mieszkańcach i o cennych yy, łupach tam, co można znaleźć, bo musimy się... Musimy z tego miejsca wyjść yy, z, większą, z większymi pieniędzmi. Co? Musimy z tego miejsca wyjść z większymi pieniędzmi, kiedy kupiliśmy podpowiedź. Ej, bo jest taka sprawa. Czemu tu nie ma? Czemu? Słucham? Nowe. sto trzy, sto pięć, sto sześć. Ty, bo nie ma sto dwa. To na żywioł. A jak mamy już robić napad, to w nocy. Tam na pewno będzie jakiś parking. Ale że nie możemy kupić podpowiedzi do tego domu? Czy gra chce nas nauczyć czegoś, że spostrzegawczości? Znaczy ostrożności? Nie wiem, jak ja mam to nazwać. O, już widzę, jakie jest dom, więc... siedemnasta. To jest taka pora, że... No, może nie, że wszyscy śpią, ale... Dziwna taka pora. Ja pierdzielę jak zwykle. Kibel, kibel.
No i mnie wykryli. No i za mną już jadą. O cholera! Będziecie mi płacić za karoserię. Ej! No i mnie walnęli, kurde. Najgorsi wy. No nie umiem uciekać przed policją. Policja tu jest bardzo wściekła, ale nie wiecie... To oznacza, że jak miałem wykrycie... Czy oni tam mają kamery? Wini coś ty mnie wpakował. Hmm. Nie chcę trochę tego... Coś ty mnie Wini wpakował. Znowu. No dobra, ale nic. Jakby to zaparkować, żeby mi nikt nie zauważył. No i szkody za osiem. Pewnie za znak muszę zapłacić. O! Tutaj jest tak przyjemnie. Okej. Mogę z samochodu zaznaczyć lokatorów? Nie wiem, gdzie mogą być lokatorzy, ale przeskakujemy przez płot i tutaj już cichutko. O kurde, no już tu szkło potrzebuję. O! Lokator. Lokatorzy, mamy dwóch lokatorów tutaj. Którzy jeszcze nie śpią, więc to mi się nie podoba. Ja bym zrobił tak, żeby oni zasnęli. Poczekamy do, do dwudziestej. Nie mam noża do szkła, ani nic. Może zadzwonię. Halo? Halo? Nie wiem. A to co? Chcesz łomem dostać? Super. Chyba musimy sobie kupić nóż do szkła. Ja tego inaczej nie widzę. Inaczej się tu po prostu nie dostaniemy. Kurde, nóż do szkła kosztuje dwa tysiące. A ile jest już nagrania? dwadzieścia minut dopiero.
Jednak nie chcę celu. Kurde, no nie mogę nawet wybrać. Jezu, co tu się dzieje? Wszystko nie po mojej myśli, ale tak zawsze będzie. Greenview. Musimy szybko obrabować jakiś dom. Dwa tysiące coś zdobyć. Nie wiem, ile mamy zdobyć. Dużo. Może jakiś sejfik sobie obrabujemy. Jest sto siedem przecież. Ua, sto siedem. Gdzie ja pojechałem? sto osiem to jest ten domek. Ostatnio jak wjechałem na teren. Kurde, wiedziałem! Ja ciebie! To jest nierealne, no. To jest nierealne. Czemu nie mogę sobie zrobić zwyczajnie napadu, bo wjeżdżam na jej posesję, już policja jedzie. Pan oficer to teraz se może, nie? Co oni robią? Co oni robią? Co on robi? Dobra, już mnie szukać nie będą raczej. Ale musimy samochodem wyjechać stąd. Nie będę ani się chował, ani uciekał. Ja nie jakiś tchórz. Dobra. Kurde, współ... Lokatorzy. Obudziłem lokatorów najgorzej. Mam klucz? Mam klucz. Nie mam klucza, ale mam automatyczny wytrych. Oby nie wstali przy napadzie, bo by było niefajnie. Powolutku. Kurwa, pierwszy raz jestem w ich salonie, boję się trochę. Trochę się cykam. Ty w szafkach, ty nikt chyba nic nie ma. Oj, oj, oj. Telewizor. Na górze jest safe, idziemy po safe. To po pierwsze.
Oj, oj, oj. Dobra, safe. Zobaczymy, co będzie w sejfie. Albo dużo hajsu, albo coś mega drogiego. Albo biżuteria, którą też bym chciał dostać, bo jest też mega droga. Okej. Okej, i cztery. Git. Uuu, hu, hu, hu. Okej. Kto normalny w sejfie trzyma pendrive? Znaczy aparat. Dobra, tysiąc już mamy za sobą. Jeszcze dru... Czemu tu... Dobra, jak zwykle dzieci nie śpią w nocy. Tylko grają na komputerach. A rodzice śpią. Jak on się obudzi, to będę miał taki przypał. O! Uszkodzony iPhone. To se wezmę. Router się weźmie. Tu muszę się dostać na pewno, bo to są fajne, drogie rzeczy. Kurde, w nocy się najbardziej opłaca rabować. Dzieła sztuki może ktoś chcieć na Black Bayu w sumie. Dysk twardy. Kolejne dwa dyski twarde. Ra- radio sobie weźmiemy. Dwa głośniki wpakujemy do auta. Oj, oj, oj. To nic takiego, to tylko Wojtuś. Wojtuś złodziej. Wojtuś złota rączka. Tak bym mógł się nazywać, gdybym był złodziejem, ale nie jestem. Chyba. Znaczy chyba, ale ja doskonale wiem, kim jestem. Złodziejem. Coś tu jeszcze jest? Chyba dziecko nie będzie nigdzie wychodzić na dół. Ale chętnie bym go okradł, ale <laughs> on tam jest w pokoju i może mnie łatwo zauważyć. I to mnie martwi. Idziemy na dół teraz. Jest trzecia nad ranem.
Tu jest chyba pokój ma ma małżonków. Tu jest gdzieś pokój. Tu jest ich pokój. To, to, dosłownie za ścianą. O cholera, myślę, że ktoś wstaje. Czemu oni w sawkach mają taki sif? A nie, tu jest garaż. To git. Jak garaż, to, to git. Całkiem git. Ale to nie zmienia, że tu nic nie ma, nie? Spokój. Spadamy stąd. Zabierzmy głośnik tylko. Nie jestem już słyszalny w ogóle przecież. Nie wiem, o co wam chodzi, jestem na dworze. Na dwo... Na, na dwo... Jeszcze ten telewizor tam jest w ich pokoju. Znaczy nie w ich pokoju. Też bym chciał się dostać do ich pokoju, ale się boję, że mnie zauważą. Ale tu jest telewizor w salonie. Salon telewizor ma. Telewizor posiadają. To nowość. Ty, tu jest drukarka! Ale to będzie. Drukarka jest fest droga. O, i słuchawki widzę też. Ej, bo zaraz ktoś będzie wstawał. No, wynośmy się. Nie jestem ani trochę słyszalny, nic nie słyszysz. To tylko w twojej głowie. I co z tego, że zostałem usłyszany? Jak wezwą policję, to, to, to nie ja, to, was, to wasz kot. Nie, kota nie macie. O. Zostałem spalony. Proszę, wsadź tą drukarkę. Nie wsadź drukarki. To papa, głośniczku. Będą cię mieli, ale drukarka jest większa i lepsza od ciebie, głośnik, więc... No, no musisz zrozumieć, tak. Dobra, napad w nocy się udał, ale strasznie nudny odcinek będziecie mieli. Znaczy, nikt tu do tego momentu prawdopodobnie nie dojdzie, ale ktoś dojdzie, to ostrzegam.
Ale z te, tego domu sto dwa mi się nie udało dokumentów pokraść, bo on jest strasznie trudny jakiś, jakby... Ja nie rozumiem, kto zamyka. Znaczy, ja nie rozumiem, kto wszystkie okna roletą zasłania. Ocena złodzieja B. Mnie to nie obchodzi, czy jest dobra, czy zła. Dobra. Black Bay. Dzieła sztuki, nic, elektronika. No i Alpi Puter, Majka Perta. trzysta sześćdziesiąt. No to chyba mamy dwa tysiące. Ile? Ile nóż do szkła kosztuje? Mm, dwa tysiące pięćset. No, mamy tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem. Sprzedamy to, zobaczymy, ile będziemy mieli. Jak będziemy mieli tyle, to kupimy nóż do szkła i zakończymy odcinek, a jak nie będziemy mieli, no to co? Nazbieram sobie do szkła, kupię i zobaczymy się w kolejnym odcinku, tak.
Welcome.
Panie, chce pan drukarkę? Chce pan, chce pan drukarkę? Kurde, nie ma dwa tysiące pięćset. Dobra, widzę, kończymy sobie odcinek. Myślę, że wam się spodobało. Do zobaczenia w następnym. Narka.